Cześć, właśnie wstałam. Niestety <laughs> już od rana kroplówki, dostałam sterydy przeciwwymiotne. O, zaraz już kończy się ostatnia kroplówka, pokażę wam. Jeszcze będzie później chemia. No, troszkę słabiej się czuję, to dostałam przeciwbólowe tabletki. Myślę, że będzie lepiej.
Ja nie przyjmuję innej wersji niż, że będzie dobrze, że ona będzie żyła. Nie przyjmuję innej wersji. To jest dla mnie najważniejsze, żeby ona teraz wyzdrowiała i była ze mną, czy to w przyszłorocznej maturze, jak będę pisał, czy w ogóle w mojej przyszłości. Jest najważniejszą osobą dla mnie teraz.
Anna Kościelniak, 46-latka, matka i żona. Pacjentka onkologiczna. Rozpoznanie choroby, chłoniak rozlany czwartego stopnia. Szansa na życie dla pani Anny ma konkretną cenę.
Ile?
Około 1 400 000. Nie jesteśmy w stanie pokryć tego sami. Są ogromne koszta.
Zawsze mieliśmy te swoje pieniądze. No ale teraz niestety musimy prosić o pomoc.
Jak to jest prosić o pomoc?
Wie pani co, chyba trzeba dumę do kieszeni trzeba schować to bardzo głęboko. To już jest wszystko nieważne, żeby tylko żona wyzdrowiała, to jest najważniejsze, tak?
Cześć, to znowu ja. Właśnie jemy śniadanie. No, troszkę lepiej się czuję, chociaż kuleję na nogę <laughs> niestety.
Zaczęło się od spuchniętej nogi, potem były wizyty u lekarzy, kolejne rozpoznania, szpitale i diagnoza. Nowotwór złośliwy miednicy, zaatakowana tarczyca, węzły chłonne i płuca. Sytuację opanowano, ale tylko na chwilę, bo nastąpił nawrót i szanse z dnia na dzień maleją.
Co mówią lekarze?
Na obecną chwilę, że no mogą podawać tylko tą chemię, żeby zastopować ten nowotwór. Jeśli chodzi o refundowane środki. Istnieje jeszcze możliwość przeszczepu komórek krwiotwórczych od dawcy.
Pani pielęgniarka mierzyła mi insulinę. Cukier 122, także nie będę miała podawanej insuliny. No, poprawione łóżko, także można teraz odpoczywać. Czekamy do obiadu, zobaczymy, co dalej będzie.
Panie profesorze, co to za terapia, która kosztuje 1 400 000 złotych?
Jest to terapia limfocytami CAR-T, czyli jest to rodzaj immunoterapii, wykorzystania naszego własnego układu odpornościowego do zwalczania komórek nowotworowych przez genetyczne przeprogramowanie tego układu odpornościowego. Na ten moment ma największe zastosowanie w leczeniu białaczek i chłoniaków, ale uważa się, że w przyszłości może odgrywać bardzo ważną rolę w leczeniu wielu różnych nowotworów.
Zaproponowana terapia to kolejny etap leczenia. Nowatorska metoda jest już w Polsce stosowana, ale niestety ciągle nierefundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Czy próbowaliście pisać, nie wiem, do Ministerstwa Zdrowia jakieś pisma z prośbą o dofinansowanie czy refundację tego leku? Jak to wyglądało?
Rozmawialiśmy z panem profesorem w Gliwicach i taka próba została już podjęta przez właśnie lekarzy, którzy chcieliby tym lekiem leczyć pacjentów i niestety taki wniosek został odrzucony.
Cześć, to znowu ja. Właśnie mam podłączony ostatni wlew chemii. Mam tu grzecznie leżeć, żeby to wszystko nic się nie wydarzyło podczas tego wlewu, bo mam słabe żyły. No. Czekamy cierpliwie, aż zleci. Ma to trwać pół godziny, także niedługo. Myślę, że będzie wszystko dobrze. Do zobaczenia.